Prawie cię straciliśmy, Iwo. Ta obsesja na punkcie badań Grey niemal cię zabiła. Dalsze ukrywanie tego jest zbyt niebezpieczne.
Co to jest?
Ostatnie słowa Grey do ciebie.
Ewo, wiele razy się nad tym zastanawiałam, ale wciąż nie wiem, co powiedzieć. Musisz jednak o tym wiedzieć, by zrobić to, co konieczne. Nawet jeśli to tylko pożegnanie. Nosiłam cię i urodziłam, ale twoją biologiczną matką była Sam. Samantha Maxis. To była najmilsza, najodważniejsza osoba, jaką znałam. Bardzo za nią tęsknię. Wszyscy mierzyliśmy się z mrocznym eterem, a Sam w szczególności. Pewnego dnia poszła do mrocznego eteru i już nie wróci. Dlatego jesteś taka ważna. Jesteś związana z mrocznym eterem. Masz go w genach. Nikt nie wie, czy wyniknie z tego coś wspaniałego, czy coś niebezpiecznego. Umieramy, ale możemy zagwarantować, że ktoś będzie nad tobą czuwać. Ustaliliśmy, że najlepszą opcją będzie Rawienow. Zwłaszcza ze względu na waszą więź. Wiem, że Jansenowie mogą dać ci wspaniałe życie, ale cię porzucam. I to w wieku tylko 3 lat. Tak, tak strasznie mi przykro. Liczę na to, że jakaś część ciebie mnie zapamięta.
Pamiętam.
Kocham cię, Ewo. Żegnaj.
Jak ty mogłaś mi o tym nie powiedzieć?
Nie prosiłem się, by zostać twoim ojcem.
Ojcem? W ogóle uważasz mnie za swoją córkę? A może jestem raczej kulą u nogi?
Rekwiem pobrało próbki genetyczne od nas wszystkich. Za naszą zgodą lub bez niej.
Za kogo wy się kurwa macie, że podejmujecie takie decyzje?
Istota jest jak twoje odbicie. Twój cień urodziła się w tej samej chwili co ty. I z każdym uniesieniem całunu między tym światem a mrocznym eterem ona staje się coraz silniejsza. Proszę, musisz pozwolić mi sobie pomóc.
Pomóc! Ty ciągle tylko kłamiesz!
Stój, Ewo, stój! Ewo! Przepraszam.
Cholera! Cholera! Burza słabnie. Zabierzmy ją stąd.
Wróciłyśmy. My pamiętamy.
Szybko! Trzeba koniecznie uwolnić ją od mroku, zanim pochłonie ją bez reszty!
Ona należy do nas. My należymy do niej. Dlaczego rozszarpujecie nas na strzępy? Wypierać nasze wspomnienia przez
Istota powoli traci kontrolę. Grupo, chodźcie do mnie!
Istota gaśnie. Nasze cienie nie mogą przywrócić tkanek.
Muszę przeładować.
Małe żołnierzyki, nigdy tego nie zrozumiecie. Nie damy wam szansy.
Zostawienie mnie przy życiu było dużym błędem. Dalej! Trzeba dotrzeć do bramy! Zanim istota zamknie nam drogę! Ejmo, ruszaj!